możliwością nawet utrzymania kontaktu. Jechał co prawda blisko, ale był zdecydowanie na tyle wolny, że nie był w stanie zagrozić ani jednemu, ani drugiemu z Tarnowian.
Powiedzmy sobie też szczerze, że ten manewr Emila Sajfutdinowa i to przejechanie na wejściu w pierwszy wiraż, wiraż przed nosem Artioma Łaguty, to też na pewno Łagucie nie pomogło, bo on musiał, widząc szybkiego Sajfutdinowa, nieco odpuścić i już ten dystans na samym początku wyścigu się zwiększył.
Niekoniecznie. Gdyby Emil nie wykonał tego manewru, to prawdopodobnie przyjechałby na trzeciej, może nawet i na czwartej pozycji, natomiast Artiom nie miałby najmniejszej nawet szansy, żeby przejść tarnowską parę. Gdyby Emil nie zrobił właśnie w ten sposób, jak pojechał w tym wyścigu dziewiątym, to mogliby niestety poloniści przegrać ten bieg podwójnie.
Wyścig dziesiąty przed nami. Para gospodarzy, Tomasz Gapiński, Robert Kościecha. Pewnie sobie panowie tam podyskutowali chwilę na temat swojego poprzedniego wyścigu. A goście z Tarnowa w kasku żółtym Janusz Kołodziej i w kasku białym Kacper Gomólski. Pierwsze i trzecie pole startowe żużlowcy Azotów Tauronu Tarnów, na drugim i czwartym gospodarze z Beniaminka Polonii Bydgoszcz. No i tutaj już zaczynają nam się powoli takie żużlowe szachy. Tu będziemy mieli emocje do samego końca, bo może i tej rywalizacji na torze e, momentami trochę mniej, to jednak ta świadomość, że wynik jest na styku, e, że to wszystko może się rozstrzygnąć w jednym wyścigu. Jeden błąd tak naprawdę może zdecydować o tym, która z drużyn wygra to spotkanie. To wywołuje ogromną, wywiera ogromną presję na żużlowcach obu ekip. I teraz znów goście z Tarnowa lepiej ze startu. Oni już na piętnastym metrze kontrolowali sytuację. Spojrzał w prawą stronę Kacper Gomólski, gdzie jest Janusz Kołodziej. Wypuścił swojego bardziej utytułowanego kolegę do przodu i Gomólski jedzie drugi, ale za jego plecami bardzo blisko Robert Kościecha, który teraz chyba wykorzysta swoją szansę. Wyprzedzi Kacpra Gomólskiego, nie pozwalając na rewanż. Ale Tomasz Gapiński, kapitan bydgoskiej Polonii, jedzie daleko z tyłu i to bez nadziei. Teraz riposta Gomólskiego, który próbuje odpowiedzieć podobnym atakiem Kościesze i chyba się młody zawodnik z Tarnowa zagalopował. Wykorzystuje tę jego nonszalancką jazdę. Tomasz Gapiński skorzystał z tego prezentu, bardziej doświadczony kapitan Polonii Bydgoszcz i z cztery do dwóch dla gości zrobił nam się wyścig remisowy. Ostatni wiraż, pewne zwycięstwo Janusza Kołodzieja, ale Kacper Gomólski na pewno nie będzie chciał ze swoim tatą szybko rozmawiać po zjechaniu do parku maszyn, bo będzie wściekły przede wszystkim na siebie. On nie przegrał z lepszym rywalem. On sam, mam wrażenie, troszkę pokpił sprawę w tym wyścigu, jadąc na drugiej pozycji.
Rzeczywiście start wygrali bardzo zdecydowanie tarnowianie. Tutaj Tomasz Gapiński był, no praktycznie wydawało się, że już nie przywiezie żadnego punktu, ale zaskakującą rzecz zrobił właśnie tutaj Janusz Kołodziej, który nawet nie próbował czekać za Kacprem Gomólskim. Być może były takie ustalenia, albo no, Kacper Gomólski nie czuł, nie czuje się jeszcze może na tyle pewnie, żeby prowadzić, jechać parą. W każdym razie doprowadziło to do tego, że Janusz Kołodziej wygrał sobie zdecydowanie ten wyścig, ale z kolei bez większego problemu dogonił młodego Kacpra Gomólskiego Robert Kościecha i później jego taką mało zdecydowaną jazdę praktycznie po całej szerokości toru wykorzystał również Tomasz Gapiński, który ładnie przyciął, dowiózł jeden punkt i w ten sposób bydgoszczanie dowieźli bardzo pewny remis.